Cześć, z tej strony Dawid Kozłowski, trener personalny, trener online i konsultant żywieniowy. Ostatnio mówiłem o tym, że ruszam z serią odcinków poświęconych skutecznej redukcji, więc jeżeli jeszcze nie widziałeś albo nie widziałaś pierwszego materiału, to zachęcam Cię do obejrzenia. Dziś powiem Ci o kolejnych trzech zmianach, które możesz wprowadzić w procesie odchudzania, aby po prostu sprawniej zrzucać wagę, aby ten cały proces był przyjemniejszy i bardziej efektywny. Zaczniemy sobie od kwestii związanej z przygotowywaniem posiłków. Dużo osób spożywa posiłki zamawiane, gotowe, albo korzysta z cateringów, albo w ogóle po prostu nie gotuje i nie spożywa głównych posiłków, tylko w ciągu dnia gdzieś tam sięgnie po przekąskę jedną, drugą i tak wyglądają właśnie ich posiłki. To nie jest dobre ze względu na to, że nie mając jakiegoś konkretnego planu swoich posiłków, nie mając w ogóle nad tym kontroli, nie jesteśmy w stanie właśnie określić, ile my spożywamy energii, z czego te posiłki się składają. Często nie mamy takiej świadomości, żeby to wszystko w ogóle ocenić i podsumować, jak to nasze żywienie w ciągu dnia wyglądało. Dlatego jednym z elementów zdrowego podejścia do swojego żywienia jest przede wszystkim skupienie się na posiłkach przygotowywanych samodzielnie. Ze względu na to, że mając posiłki, które przygotowujemy samodzielnie, mamy kontrolę nad tym, co jemy, jakiej jakości są to produkty, ile tego spożywamy, więc bezproblemowo możemy sobie nawet policzyć kalorie, czy oszacować mniej więcej ilość kalorii, którą spożyliśmy na dany posiłek, co znacząco ułatwia kontrolę energii w skali całego dnia, no i tym samym redukcję tkanki tłuszczowej. Więc jeżeli na ten moment korzystasz z gotowców, zamawianych posiłków albo nawet z cateringu, którego nie będziesz jeść przez całe życie, to warto w końcu przełamać się do tego, aby przygotować posiłki samodzielnie. I wiem, że teraz dużo osób może pomyśleć, nie mam czasu, nie chce mi się, nie umiem gotować, nie lubię gotować. W porządku, ja to rozumiem, natomiast to i tak nie jest wymówka przed tym, aby nauczyć się samodzielnie przygotowywać zdrowe posiłki. Nieważne, czy to będą proste posiłki, czy to będą skomplikowane posiłki, na które będziesz poświęcać dużo czasu. Ważne, żeby produkty, które spożywasz, były odpowiedniej jakości i tak naprawdę to już będzie powodowało, że Twoja dieta będzie zdrowsza niż to, co zamawiasz, albo to, co często znajduje się w cateringach, bo wbrew pozorom nie zawsze wygląda to dobrze. Drugą taką kwestią, którą warto pilnować, to przede wszystkim ilość spożywanego białka w ciągu dnia, ale też i na posiłek. Więc jeżeli do tej pory nie kontrolowałeś albo nie kontrolowałeś w żaden sposób tego, ile białka spożywasz, to czas zacząć to robić ze względu na to, że białko pełni szereg ważnych funkcji w organizmie człowieka. Te najważniejsze z punktu widzenia sylwetkowego i redukcji tkanki tłuszczowej to przede wszystkim białko bardzo mocno syci, więc spożywając je w odpowiednich ilościach jesteśmy bardziej najedzeni, więc mamy mniejszą ochotę na podjadanie. Po drugie, białko, a szczególnie produkty niskotłuszczowe, są niskokaloryczne, więc możemy tego zjeść naprawdę dużo i tym samym dostarczyć niewiele kalorii. Po trzecie, białko pełni funkcję budulcową, czyli buduje mięśnie, ale też odbudowuje mięśnie po ciężkich treningach, czyli wpływa na naszą regenerację.
Są jeszcze inne funkcje bardzo istotne, takie jak na przykład funkcja sygnalizacyjna, ale nie będziemy się tym zajmować, bo podejrzewam, że nawet Cię to nie interesuje. Ważne, żebyś zapamiętał, że białko jest istotnym składnikiem odżywczym diety. Jego odpowiednia ilość powoduje, że łatwiej budujemy mięśnie, łatwiej się regenerujemy oraz że mamy mniejszą ochotę na podjadanie, bo jesteśmy bardziej najedzeni. Ile białka spożywać? Jeżeli chodzi o zalecenia co do spożycia białka, to mówi się o tym, aby spożywać od 1,6 do 2,5 grama białka na kilogram masy ciała. Ja sugeruję te widełki od 1,8 do 2 gramów na kilogram masy ciała dla większości osób, więc jeżeli ważysz powiedzmy 50 kg, no to przy prostej matematyce 2 gramów białka na kilogram masy ciała należy spożywać 100 gram białka w skali całego dnia. Jeżeli spożywasz powiedzmy 4 posiłki, no to po 25 gram białka na posiłek. Co jeść, żeby to białko dostarczyć? No przede wszystkim źródłem białka są mięsa, ryby, nabiał, jaja i na przykład warzywa strączkowe, a także częściowo orzechy oraz niektóre produkty węglowodanowe też potrafią zawierać pewne ilości białka, natomiast nie są one głównym źródłem białka, więc to też warto zaznaczyć. I ostatnia kwestia związana już raczej z węglowodanami, czyli drugim z trzech głównych składników odżywczych, to przede wszystkim warto spożywać węglowodany złożone, które mają więcej błonnika i lepiej sycą, przez co nasza redukcja jest dużo łatwiejsza, nie jesteśmy tak głodni i łatwiej nam utrzymać założenia planu żywieniowego. Dlatego przede wszystkim zamień pieczywo pszenne na pełnoziarniste, ciemne, które lepiej syci. Zamień ryż biały na brązowy, kaszę albo warzywa strączkowe lub makaron pszenny na pełnoziarnisty. I tak jak powiedziałem, dostarczysz więcej błonnika, będziesz bardziej najedzony albo najedzona i łatwiej będzie Ci utrzymać założenia swojego planu, łatwiej będzie Ci utrzymać deficyt energetyczny, który powoduje, że redukujemy tkankę tłuszczową. To tyle w tym materiale, dzięki i do następnego.